Siemano, witajcie w nowym shorcie na kanale. Nagrywałem inny short, ale kurde za długi trochę, trochę nie wyszło, tak. I tutaj sobie w jednym nagram. I tak, kolejne zakupy złomowe, które dzisiaj ogarniemy. Po dwa złote za kilo. Aluminiowo-miedziana. <laughs> Pięknie. I tak, miał po to być typo, bo coś tam miał cewki wykręcać. Nie wiem, może to te transformatory chodzi, a może to jest ta cewka, nie wiem. Bo to są trafa. Nie wiem, czy to będziemy rozbierać, bo tu mi tylko chłop uciął mi ten kabel, on zasilający, bo on kable tam sprzedaje pewnie gdzieś po piętnaście złotych, a ja po dwa biorę. I mówi, dobra, możesz sobie to wziąć po dwa, nie? Bo ja resztę rzeczy też rozbierałem. Tutaj tu świeci się? Tak, świeci. No i co? Zobaczymy, jak to jest, bo tu może być transformator separacyjny. Nie wiem, kurczę, który będę musiał zobaczyć budowę i kiedyś się podłączy i zobaczyć, czy to działa, ale myślę, że za te rzeczy mi się już to samo zwróci. Także to zobaczymy na filmie, będziemy to rozbierać trochę czy coś. Fajne w ogóle. Mówił, bierzesz całe albo w ogóle. Bo się pytałem, czy mogę to wykręcić, ale teraz dobrze, że nie wykręciłem. Dobrze, że mi tak powiedział on. Co tutaj mamy? Takie coś, jeden sześć kilo. Nie wiem totalnie, co to jest. Nie wiem. Unscrew jeden turn, max to posit side glass. Nie wiem, totalnie tam trochę mosiądzu jakiś. Tam może u domu mosiądz, nie wiem, ale jest ciężkie. No, zaryzykowałem, ale tutaj widzę sprężyna jakaś metal. Także może być minus, ale zobaczymy. Tu mosiądz metal. Yy, tutaj jakieś takie aluminium, czyste, prawie po dwa złote. Aluminium czyste. Tu z tej sokowirówki dziwne pod-, podłączenie, bo wchodził prąd przez kondensator. Tutaj na środku tak jakby te dwa kable to jest wejście prądu i tutaj się przełącza po prostu tylko jeden ten i tutaj są dwa kable, tam dwa, no i tak to wygląda. To jest jedna cewka, druga, jakoś dziwnie. I to co na YouTubie, pompa membranowa, zawsze aluminiowa. I bla-, bałem się to brać wczoraj, co się okazuje? Miedziucha. Myślę, że czterysta pięćdziesiąt gram może być, bo jest sto pięćdziesiąt aluminium gram. Więc widać, nie wszystkie pompy są złe. Tu kawałek aluminium, trochę miedzi z tym, czyste aluminium. Chyba mosiądz będzie o tutaj. Tu jakieś kolanko wziąłem, chłodnica A L C U i jeszcze wirnik, bo wyjąłem z silnika to jakiś od ten, tu jeszcze z agregatów rurki. Tutaj chyba miedziucha czy stan pobielana i tu wyjąłem wirnik z takiego silnika, bo po co całe brać, bo kurde ciężkie, nie wiem wtedy, czy by się opłacało, teraz się na pewno opłaca. Kabel od żelazka odciąłem. No i takie różne rzeczy, jak widać, tam było szesnaście kilo, znowu trzydzieści złotych zapłaciłem, nawet więcej niż szesnaście, trzy dychy zapłaciłem. Także bardzo fajny typo ze złomu jest, no szef. No więc co, to na tyle, cześć.